Cześć! Zapraszam Was do kolejnego odcinka WAGO Tips and Tricks dotyczącego zabezpieczeń elektronicznych. Dzisiaj pokażę Wam, jak włączyć blokadę przycisków, która sprawi, że nieupoważnione do tego osoby nie będą mogły zmienić ustawień prądu wyjściowego w Twoim elektronicznym wyłączniku nadprądowym. Zobaczcie, jak to działa w praktyce. Aby aktywować blokadę przycisków na zabezpieczeniu elektronicznym, należy nacisnąć przycisk na czwartym kanale i przytrzymać go przez 4 sekundy. Miganie lampek kontrolnych sygnalizuje, że blokada przycisków jest aktywna. W tym stanie zmiana prądu wyjściowego za pomocą przełączników obrotowych nie jest możliwa. Jeśli blokada przycisków zostanie dezaktywowana, a ustawienie kanałów zmienione, to wszystkie kanały, dla których zmiany zostały wprowadzone, pozostaną nadal wyłączone. Ich ponowne włączenie będzie możliwe dopiero po ponownym zatwierdzeniu. To wszystko. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Was pomocny i pozwoli w pełni wykorzystać możliwości Waszych zabezpieczeń elektronicznych. Jeśli mielibyście jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. Dzięki i do zobaczenia.